Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jestem na wakacjach, jest godzina 7:30, a ja już jestem na nogach, ponieważ pierwszy raz jeżdżę tutaj od 99 roku, czyli 21 lat jeżdżę do Castel del Piano. Nigdy nie byłem na siłowni, nigdy nie byłem na miejscowej siłowni, zapisałem się teraz, także zaczynamy tego vloga. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Dlaczego jest godzina 7:30? Ponieważ zapisałem się na 8 w dobie, chyba tak mi się wydaje, że w dobie koronawirusa tutaj są takie zasady, wiadomo, ręcznik, no to buty na zmianę, to jak w każdej siłowni, ale do tego maseczki w drodze, no to tak samo, no to koronawirus zdecydowanie i do tego są zapisy, żeby w jednym momencie nie było, bo to jest mała siłownia, żeby w jednym momencie nie było więcej osób na siłowni niż 12, także zapisałem się na 8 po to, żeby ani razu mi to nie komplikowało, bo czy idziemy na basen, czy będziemy wyjeżdżać do Pizy, wow, tak jak dzisiaj, czy będziemy wyjeżdżać do Pizy, zawsze robię to, nie wiem, 10, 11, więc ten trening na 8 rano zawsze jest fajny. Zaczynamy tego vloga, nie mogę się doczekać, zobaczyć tą siłownię. Fajnie, że ćwiczę, fajnie, że utrzymuję formę na wakacjach. No i tyle. Zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. Vlog! Jestem już na miejscu, zobaczcie, muszę nosić maseczkę. I odkąd przyjechałem tutaj, a jest dzisiaj piąty dzień przyjazdu, już we Włoszech. Po pierwsze, zwiększyli restrykcje w postaci zamknięcia klubów, żebyście widzieli reakcję Sary, jak dowiedziała się, że kluby są znowu zamknięte. Było chyba 2 czy 3 razy na samej takiej dyskotece, zamknęli jej znowu. Oczywiście to nie jest śmieszne, ale po prostu tak jakby bawi mnie to, jak ona to przyjęła. A druga rzecz jest taka, że od 18 to akurat teraz jest, ja idę w miejsce, gdzie jest dużo ludzi, więc zawsze, ale normalnie na dworze, także Polska, zobaczcie, bo Włochy zawsze są przed Polską w takich rzeczach, nie wiem jak będzie w Polsce, ale we Włoszech wprowadzili znowu od 18 do 6 rano, czyli w momencie, w którym ludzie wychodzą, a nie jest już tak gorąco, bo w dzień jednak tutaj jak jest 30 parę stopni, maseczki nosić jest ciężko. Od 18 do 6 rano trzeba znowu nosić maseczki. Wszędzie, w sensie wszędzie na dworze, w sklepach, w restauracjach, wszędzie tylko gdzie się da. Także no ciężko, trzeba obserwować Włochy. Mam nadzieję, że i tu, i w Polsce nie będzie już tych przyrostów koronawirusa, bo te maseczki, no dajcie spokój. Ostatni raz na takiej siłowni byłem z 10 lat temu w Białej Podlaskiej, gdzie za karnet płaciło się chyba 40 zł i to była ta pierwsza siłownia, na której chodziłem. Jest śmiesznie, taki powrót troszeczkę, zobaczcie, do korzeni, sala jak po WF-ie. <laughs> Fajnie, super, jaram się niesamowicie. Wszystko musi być dopilnowane, buty na zmianę są, ręcznik, mam telefon z słuchawkami, woda.
Totalnie nie mam gdzie na tej siłowni postawić aparatu, więc przebitki będą dosyć średnie, ale jestem na treningu, jestem na siłowni, jest super. 8:30, zobaczcie, toskańskie góry. Toskański klimat, jest naprawdę fajnie. Fajne jest to, że tutaj macie takie wyjście, więc można sobie na chwilę wyjść, odetchnąć. Wiadomo, jest rano, więc nie jest tak gorąco, ale później, bo widziałem, chyba tam nie ma klimy, więc jak nie ma klimy, fajnie jest wyjść sobie, przewietrzyć się, popatrzeć sobie na góry, bo naprawdę jest piękny widok. Wracam do treningu, później odezwę się do was z domu i powiem, jaki jest plan na dzisiejszy dzień, ponieważ ekscytuję się pewną wycieczką, ale to już zobaczycie na miejscu, jak obudzę Olka, jak obudzę Angelikę, jak zjemy śniadanie razem, w sensie moje już drugie, bo jestem po śniadaniu. Lecimy. Jestem po treningu i kto do mnie dzwoni rano? Dzień dobry, córeczka. <laughs> Jest, wiesz, jak super, jak zadzwoniłeś, jak ją zobaczyłem, tak po treningu taką buźkę zobaczyć. Dzień dobry, już tatuś jedzie. Super, super uczucie, naprawdę. Buzi. Olek śpi w sypialni zawsze i zawsze, no może nie zawsze, ale w nocy przychodzi na kanapę i śpi tutaj. Halo. Ranek panek. Ranek panek. Ranek panek. 4 razy 4. Szybko. Stój!
Co to?
4 razy 4. Szybko, Olek. 4 razy 4, ile to jest?
4 razy 4?
No.
O czemu?
No szybko, odpowiadaj. Prosto po wstaniu.
Bo nie pamiętam.
Pokaż się. Pokaż się. <laughs> On nie wie, co się dzieje, no. Czekamy, czekamy. Musimy powiedzieć, ile to jest 4 razy 4. W ogóle spanie na kanapie, przychodzenie w nocy. 4 razy 4.
Ty wiesz?
No pewnie.
16.
Bardzo dobrze, piąteczka. Jak się spało? Żeby nie było, prosiłeś, żebym cię budził.
No tak, tak, wiem.
Tak? Jest godzina, zobacz, 9:36, więc już jest spoko, nie?
No tak, no.
O, wszyscy mówią na moich vlogach, że jesteś bardzo miły i fajny i sympatyczny. W międzyczasie rozpadał się deszcz, także raczej nici z naszej Pizy, ale nie martwcie się, znaczy prawdopodobnie nagrywam tu strasznie niechronologicznie, więc mówię teraz, że nie jedziemy do Pizy, a możecie dostać już tego vloga, że w Pizie byliśmy, mam nadzieję, ale pomyślałem sobie, że skoro dzisiaj nie pojedziemy do Pizy, to pojedziemy w jedno piękne miejsce, z którego już mamy na przykład jedno zdjęcie, kojarzycie? To jest przepiękne miejsce, tylko pojedziemy tam wcześniej, bo podobno jak idzie się tam dalej, to jest taki wodospad i prawdopodobnie dzisiaj tak pojedziemy. Oprócz tego usiadłem, ponieważ obiecałem wam przecież te świece Twinkle Candle, prawda? Obiecałem wam, że ktoś wygra. Od teraz, od tego momentu, co vlog, jedna osoba, bo 5 razy, 5 powiedziałem, tak, że 5 świec jest do wygrania, także jedna osoba na tym vlogu wygra. A zanim wyłonimy zwycięzcę, to chcę wam pokazać znowu Letyshops dla osób, które jeszcze Pierwszy raz są na moim kanale. Letyshops pokazuję bardzo często. Służy mi to do zakupów na przykład na Bookingu. Jeśli szukam jakichś lotów, jest to po prostu strona cashback, czyli zobaczcie, tutaj mamy sklepy z cashbackiem, z którym współpracuje Letyshops i to działa w ten sposób, że jeśli przez Letyshops wejdziecie na przykład na Agatę albo na któryś z kolei sklep, to Letyshops dostaje z tego pieniądze i wy dostajecie cashback z powrotem na konto, czyli to nie jest jakaś zniżka czy coś, tylko to jest po prostu zwrot pieniędzy na konto. Mamy co jakiś czas teraz taka promocja na Letyshops, że co jakiś czas bonusy się zwiększają na kilka wybranych sklepów. W tym tygodniu, w tych dniach mamy Zoom Plus, Agata 10% i awans 63 zł cashbacku. To pokazywałem dla nowych widzów. Jeśli ktoś nie wie, co to Letyshops, to serdecznie zapraszam, rejestrujcie się. A dla osób, które już są ze mną cały czas i wiedzą, co to Letyshops, chcę wam pokazać o AliExpress. Zobaczcie, wchodzimy w AliExpress, 5% zwrotu, tutaj mamy średni czas oczekiwania 75 dni, to jest akurat długo. Inne sklepy są dużo mniej tego czasu, ale to nic. Maksymalny czas oczekiwania na cashback 120 dni i jest 5% cashbacku na wasze konto. Wchodzimy, cashback do 5% na AliExpress jest aktywny. Nic prostszego, także już mamy załadowany ten cashback, ale dlatego wybrałem AliExpress, bo od 19 sierpnia jest tu podobno jakaś mega, mega duża wyprzedaż, że wszystko jest dużo, dużo tańsze. Także uważam, że to jest taka podwójna promocja. Wiecie, po pierwsze na AliExpress są promocje nawet do 60-70% i jeśli znajdziecie takie rzeczy i użyjecie cashbacku, który zwróci wam na konto 5%, więc to będzie w ogóle wow, więc serdecznie zapraszam do zakupów. Mało tego, to już tylko ode mnie, nie od Letyshops, ale ode mnie. Pamiętajcie, rejestrujcie się koniecznie, bo teraz niedługo będę miał konkurs dla osób zarejestrowanych już. Także wchodźcie w tym momencie w link pod filmem, koniecznie z tego linku się zarejestrujcie i czekajcie, bo będą nowe konkursy. Do tego macie też drugi link, który pozwoli wam zainstalować wtyczkę i ta wtyczka od razu będzie wam pokazywała, jak wejdziecie na jakąś stronę, czy ta strona współpracuje z Letyshops. A teraz przejdźmy do losowania, kto wygrał pierwszą świecę i powiedzmy, że na pierwszy ogień pójdzie mała Lemon Cola. Kto wygra Lemon Colę, kto wygra świecę Twinkle Candle, zaraz zobaczymy. Ty będziesz losował, kto wygra świecę. Powiedz jakąś liczbę od 0 do 2000. Tak.
A czemu?
Nie, co ja gadam, przecież nie będziemy tyle liczyć. Dobra, powiedzmy od 0 do 100.
5.
5 naprawdę? Dobra.
Nie, 50.
Nie, może być 5. 50? Chodź teraz. Chodź teraz. Musisz policzyć pod tym filmem.
Komentarze?
Tak, musisz pod tym filmem, będziemy mieć kwarantannę. Tutaj był ten konkurs ze świecami. Musisz obliczyć, wyliczyć 50 komentarza.
Poczekaj.
Licz szybko i przeczytaj go. Mam nadzieję, że to będzie komentarz, który bierze udział w konkursie. Jeśli nie, to kolejny albo kolejny. Tak, żebyś już znowu nie szukać.
Chwilkę, znowu muszę włączyć.
Dobra, pomyliłeś się, sorry, nie gadam już.
Już.
Pokaż. Który to jest 50. komentarz?
Za
Jest, mamy zwycięzcę. Gdzie to jest? Pokaż, jeszcze raz.
ten.
Czekaj, czemu mi nie ostrzy? O, King, tak? Kinga.
Tak.
Zarejestrowałam się, kocham was oglądać, macie śliczną córeczkę. Kinga, ja ci daję serduszko. Jeśli oglądasz tego vloga, odezwij się do nas. Wygrałaś małą lemon colę. Gratulacje, Kinga.
Gratulacje.
To by było na tyle z losowania w kolejnym vlogu. Kolejna świeca. Powiedzmy, że w kolejnym vlogu będziemy losować na przykład Jaką możemy świecę losować w następnym? Mulled wine, czyli to te grzane wino. Dziękuję bardzo za udział w tym konkursie, w sensie za tym głosowaniu. Kinga, gratuluję Ci, kto jeszcze nie zdobył świecy. W kolejnych 4 vlogach będą losowania. Rejestrujcie się koniecznie na Letyshops, macie linki na dole, ponieważ niedługo zrobię konkurs dla już zarejestrowanych. My wracamy do vloga, później jedziemy na te piękne, dzikie miejsce, o którym Wam mówiłem. Widzimy się później, niech dzieje się magia.
A gdzie?
Nie no, żartuję, z tobą jadę.
Ale gdzie?
Dzisiaj wieczorem jedziemy, znaczy nie wieczorem, trochę po obiedzie, jedziemy na, no tam gdzie wtedy byliśmy, co baliśmy się, że ktoś nas chce zjeść w tym lesie.
Nie, fajnie.
Jak to się nazywa?
Bagni San Filippo?
Tak, tam jedziemy dzik.
Tak, straszna, tam jest bardzo gorąca woda.
No, tam jest cieplutka woda taka, nie?
A której?
Jak to wygląda? To jest taki las, my już kiedyś pokazywaliśmy chyba to, nie? To jest taki...
Tam był wulkan. Tam był taki wulkan, jak się mówi, wyłączony.
No, wyłączony.
I tam jest taka, tam jest woda. Chwilkę.
Tak, spoko, wyłącz sobie. <laughs>
I tam jest woda.
No.
I tam jakby jest kalory, jak się mówi.
Że ciepła.
Jest ciepła i tam, bo tam był wulkan.
I fajnie jest, co?
No strasznie.
I sobie tam posiedzimy. To jest takie mega dzikie miejsce w środku lasu.
Jakby jacuzzi.
Woda jest, tak jak Olek mówi, jak w jacuzzi. Jest w ogóle, pamiętasz tą wodę? Ona jest taka mleczno-szara.
Że robi na skórę.
I dobrze robi na skórę, tak. Idziemy? Będziemy później po obiedzie, dobra?
Tak. Taki 40 minut znowu, tak.
Tak, 40 minut, jedziemy znowu samochodem. Obyś nie wymiotował. I gratulacje, Kinga.
Gratulacje, Kinga.
A kto to jest tatuniem? Zobaczcie, robimy swoją poranną rutynę, czyli spacer. Jeszcze prawdopodobnie 3-4 kółeczka takie 200-metrowe i niuńka pójdzie spać, prawda? Księżniczko, jak ładnie ubrana jesteś w ogóle. Ta mamusia twoja to ma gust. Przepięknie. O, dawaj smoczka. Dawaj. Nie żartuję, żartuję, żartuję. Proszę bardzo, z powrotem oddaję. Patrz jaka ręka. Wow. Duża, co? A propos tej rutyny, to jest nowa funkcja w naszym dzidziusiu, ale to dopiero musicie zobaczyć, to dopiero zobaczycie, jak nagramy to. Otóż Niunia nie płacze, cały czas nie płacze, ona się nie denerwuje, ale wstaje rano o godzinie 7:30 powiedzmy, może 8:00 i zaczyna przez godzinę głośno sama ze sobą gadać, śmiać się, krzyczeć, wiecie, na zasadzie uuu, wow, he, he. I Angelika nie może spać, ja też nie mogę spać, ale ja wstaję troszeczkę wcześniej i taka jest teraz rutyna, że ja jestem w ogóle strasznie samotny, jeśli chodzi o poranki, bo Sara jak zwykle, Sara od lat, odkąd się urodziła, śpi do 12, Olek o 7 się budził, teraz śpi do 11, także naprawdę też długo, dlatego go dzisiaj obudziłem, bo mnie prosił. Angelika śpi do 11, ale tylko przez to, że ma godzinę z Niunią, czyli najpierw ją karmi, przewinie i o 9 Niunia jest ogarnięta, ale nie śpiąca. I wtedy właśnie ja biorę, oczywiście dzisiaj to nie ma znaczenia, dlatego że Angelika wstała wcześniej i to już akurat nie zrobiła tak jak zawsze, ale Planowo Angelika powinna teraz sobie odsypiać, bo jest 9:30, odsypiać tą godzinę z małą, a ja się nią zajmuję i chodzimy sobie na spacerku. Spacer około trwa pół godziny, Niunia zasypia, ja przychodzę, jem sobie drugie śniadanie i powoli budzę Angelikę. I tak się dopiero zaczyna życie w naszym domu. Także te poranki, jak ja wstaję o 8, 8:30, są bardzo samotne. Gdzie jest smoczek? Przyznawaj się. <laughs> No przyznaj się, gdzie jest smoczek. No gdzie on może być? Leżysz na nim? Nie. Tutaj? Nie. No jak to jest możliwe? Podsuń się. Nie ma. O widzisz, proszę bardzo. Proszę bardzo. O, kocham cię, ty bąblu mały. Powiedz, jak jest, bo kilka osób powiedziało mi na Instastories, że nieładnie, że wstawiłem, jak czyścisz mi buta i napisałem, że jesteś moją służbą, a przecież ja ci płacę 50 centów za dzień. Prawda?
To prawda.
To prawda, jaka to jesteś służba? To jest 50 centów na dzień, to masz tylko umyć mi buty, zrobić śniadanie, obiad, kolację, posprzątać w pokoju, w domu, samochód zatankować.
To prawda.
50 centów. To chyba jest dobry, dobry układ, prawda?
Prawda.
Jesteś zadowolony z układu? Jesteś zadowolony ze swojego miejsca pracy? <laughs> Dziękuję bardzo. Jeszcze tydzień tak popracujesz, a będziesz dostawał 70 centów.
Dziękuję bardzo.
A co u was? Bo u mnie w słonecznej Italii cudownie. Niestety pogoda pokrzyżowała nam plany, nie możemy jechać dzisiaj w to piękne miejsce, ale obiecuję wam, że jutro już pojedziemy. Musimy jutro pojechać.
No jutro chyba są 30 stopni możliwe.
31 stopni, jest słońce, więc na pewno pojedziemy. Angelika wysłała mnie do sklepu i wiesz jaką grę zagramy?
Jako?
Masz zrobić zakupy za 20 euro.
Ja?
Jeśli, co chcesz sobie, tylko sobie.
Jak mi?
No co masz ochotę, nie wiem co ty jesz, słodycze jesz, nie wiem, chipeski, co chcesz.
Ale dla mnie czy też dla was?
Tylko dla ciebie. Znaczy oczywiście, no możesz się podzielić, to nie ma problemu.
Dobrze.
I jeśli zmieścisz się w tej sumie, to ja płacę, a jeśli nie zmieścisz się, jeśli to przekroczysz, to też ja płacę, ale ty mi kiedyś oddajesz. Możemy się tak umówić? Taką zabawę?
Dobrze. Spoko. Ale tam jest przecież cena napisana.
No masz, ale chodzi o to, żebyś się nie skupiał na niej. To jest tylko 20 euro, to co, ty dużo rzeczy nie weźmiesz.
Pamiętaj, ja już chodzę do kopu każdy dzień na merendy, to pamiętaj.
I wiesz wszystkie ceny, tak?
Nie, pamiętaj.
<laughs> Musisz, żebym ja...
No.
O, no ale to i tak będzie dobrze. Żebym ja zapłacił ze swojej kieszeni za to, musisz się zmieścić między 18 a 20 euro.
Trudna rzecz.
Zakład.
Dobrze. Muszę zapamiętać cenę.
Musisz szybko, szybko brać im... O, mało tego.
Nie, nie, daj.
Challenge.
Nie, koniec.
Challenge w sklepie trwa 5 minut.
Nie, nie, daj, nie, daj.
No proszę.
Nie, daj, Luka.
No musi być jakoś coś, jakiś challenge. To ile będziesz?
10 minut.
8.
10.
9.
9.
Dobra. Chociaż dobre strony, że można stylówkę nałożyć nową, nie? Pokaż się. Ja cię zobacz, jaki jest matching all black.
No.
All black tatuś chrzestny, all black syn chrzestny. Pięknie. Jesteś gotowy na challenge? Olek powiedział mi przed chwilą, że kupi 18 fant, bo każda kosztuje euro. Ale co, tak zrobisz? Nie, zróbmy coś innego. To po prostu to, co byś sobie chciał kupić. Olek powiedział przed chwilą, że troszeczkę się denerwuje, <laughs> że się stresuje tym challenge'em.
Bo jeśli nie muszę ja zapłacić.
Nie martw się. Znaczy to wiesz, nawet jak będziesz musiał ty zapłacić, to to może być za 3 lata, 4 lata. Jak chcesz, ja mogę czekać. Ja mogę czekać akurat na zwrot długu, ale taki jest challenge. Od 18 do 20 zł, do 20 euro. W tym przedziale masz coś kupić, ok? Szalej, baw się, baw się młodzieży. 3, 2, 1, start. <laughs> Ty liczysz, czy tylko tak na pałę to robisz? Będzie jakaś fanta grana? A ci popcornik, tak jest. Kolka, weź zero, weź zero. Będzie lepiej do picia dla mnie. Nawet nie wiecie, jak jestem zadowolony, że zrobiłem ten challenge. <laughs> Jak on się stresuje. Cały czas mówi mi, że się denerwuje. Serio, wiatraczek? Aha, to ten popcorn, dobra. Red Bull, herbatki, cola. Co jest?
To ja.
Nie wiem, musisz ryzykować jak w pokerze.
Napisane. Euro.
Dobrze. Spokojnie, musisz biegać, masz czas.
Ile mam?
Dopiero minęły 3 minuty 20 sekund.
A, to mogę się podliczyć.
Nie, nie ma liczenia. Nie ma liczenia. No weź Nesquika.
Chwilkę, chwilkę, chwilkę. Chcę rozstrzelę, nie wiem, czy dam radę.
Nie wiem.
Potrzymasz to na chwilkę.
Oczywiście.
A nie.
Popilnuję ci tego. Co ty telefon wyjąłeś? Nie licz nic z kalkulatorem. Nie wiadomo, gdzie młody pobiegł. Chyba wymieniać jakieś ciasteczka. Czy mu się uda? Możecie napisać teraz w komentarzu. Czy wierzycie, albo inaczej. Możecie napisać w komentarzu, ile... O, tak mam uszy, serio? Ile Olek wyda. Jakąkolwiek, od 18 do 20. Mam nadzieję, że się zmieści. A nawet jak nie, napiszcie proszę w komentarzach, jak myślicie, ile wyda na te rzeczy. Mogę wam od razu pokazać. Mogę wam od razu pokazać. Tutaj popcorn, popcorn, cola, cola, monsterek, dwa Red Bulle, herbatki. Ja wiem co, jakieś gumy będą grane teraz, zobaczycie. Gumy albo cukierki. Co jest? Gumy, a je. Jeszcze coś? Fanta. <laughs>
Nie wiem, zostało czasu.
Zostało ci jeszcze spokojnie, jeszcze ci zostało 3 minuty. Jest stresik? <laughs> 19:44. Weź rachunek! Jak to możliwe? 19,44. Czy ktoś potrafił tak wymierzyć? Czy ktoś z was napisał taką kwotę? Na szybko sobie wymyśliłem ten challenge, a po prostu chciałem Olka zabrać i kupić mu jakieś słodycze, cokolwiek. A pomyślałem sobie, że skoro i tak mam to zrobić, to może żeby było jakieś rozrywki. Oczywiście i tak bym nie wziął tego hajsu od niego kiedyś, nawet jakby przegrał, wiadomo.
Tylko że ty
A ja mam, tak. Brawo. Zdejmij maseczkę. Czy masz coś do powiedzenia?
Dałem radę. O, 40 centów.
19,44 dla jeszcze, żeby było... Muszę wam pokazać, tak, bo przypomniałem mi się, że to ja mam rachunek. 19, o tutaj, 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 19,40, 19,44.
Możesz otworzyć?
Oczywiście. Dziękuję bardzo za oglądanie. Musimy już skończyć tego vloga, ale obiecujemy, że pójdziemy, prawda?
Gdzie?
Że pojedziemy na te San Filippi jutro.
Tak, na pewno.
Niestety, niestety, zobaczcie, co się dzieje we Włoszech. Mogłem nałożyć długie spodnie, Olek ubrał się w bluzę. No nie jest dzisiaj pogoda na to, żeby iść, chociaż gorące źródła, ale to nie jest fajnie. Widzimy się w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia.
Się magia, siema.
Nie, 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 gratulacje.
A w ogóle jestem strasznie szczęśliwy, patrz.
Dobrze, dobrze, skupiłeś to nieść. Gratulacje dobrego zmysłu, zakupoholika. Gratulacje. Nie masz jak ręki mi podać, ale dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Widzimy się w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia.
Dzieje się magia, siema, nara.
Siema, nara!